Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu K I K. I na początek mam gratkę dla fanów przyjaciół. Pojawiły się bluzy, które są szare, ale mają bardzo fajny nadruk, ponieważ mamy tutaj taką checklistę z napisem niedziela, kanapa, wypoczynek i przyjaciele. Kosztuje ona siedemdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy tutaj X L, a najmniejszy znalazłam nawet X S. Kochani, dzisiejszy przegląd będzie taki podwójny, ponieważ najpierw zobaczymy sobie, co nowego pojawiło się na ubraniach i będę miała dla Was cudne bluzeczki, świetne kurtki na jesień, będą też pikowane kamizelki, a w drugiej połowie filmiku będę miała dla Was hit, ponieważ w Kiku pojawiła się bożonarodzeniowa kolekcja, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I kochani, zaczynamy sobie od bardzo fajnych bluzeczek z długim rękawem. Tutaj mamy takie w kolorze czerwonym, bardzo mi się ten kolor podoba. Obok mamy sweterek na guziczki, który kosztuje sześćdziesiąt złotych. Ale popatrzcie, jakie mamy tutaj fajne rozwiązanie. Mamy tutaj półeczkę, na której są poskładane rzeczy i do tego mamy wieszaczek, na którym panie porozwieszały po jednej sztuczce z każdej bluzeczki. Dzięki czemu możemy sobie zobaczyć, jak one tutaj wyglądają. O, na przykład tutaj mamy taką fajną tunikę w paseczki. Do tego ona ma takie rękawy trzy czwarte. No powiem Wam, że mi to osobiście bardzo ułatwiło sprawę. Jeśli chodzi o te bluzeczki, to największy rozmiar mamy tutaj X L. A teraz mam dla Was dwie perełki. W Kiku pojawiły się takie tuniko-sweterki, bo niby jest to sweterek, ale krój jak tunika. A chodzi mi tutaj o to, że one mają rękawy trzy czwarte i do tego one są takie szerokie. Bardzo ładnie się to układa, a na końcach mamy takie zakończenie jak w normalnym swetrze. Bardzo mi się to podoba. I tutaj tą tunikę mamy do wyboru albo w takie biało-granatowe pasy, a z drugiej strony znalazłam ją jeszcze taką całą niebieską. No i ten niebieski kolor bardzo mi się podoba. Obie kosztują czterdzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj X L. Mamy też bardzo fajne buty, które są w kolorze białym. Do tego mają takie srebrne paseczki, które mienią się na tęczowo. Bardzo ładnie to wygląda. Buty są bardzo dobrze wykonane, mają taką grubszą podeszwę. Nie miałam czasu ich przymierzać, ale wyglądają na wygodne. Jedyny minus to podeszwa, ona jest bardzo płaska i wydaje mi się, że na takich kafelkach, jakie mamy w sklepach, to one się po prostu będą ślizgać. No chyba że to jest jakaś inna guma, ale ogólnie buty bardzo fajne, do tego ten paseczek bardzo mi się podoba. A teraz mamy nowy sweterek, który jest granatowy w takie białe paseczki. Jest bardzo prześwitujący, ale mi osobiście to nie przeszkadza. Kosztuje on sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar mamy tutaj X L. A teraz mamy bardzo fajne materiałowe spodnie, które są w taką kratę. Są takie proste, lekko zwężane. Z tyłu mamy kieszonki, więc duży plus. Kosztują one sześćdziesiąt złotych, a największy rozmiar mamy tutaj nawet czterdzieści sześć.
Kochani, jak wrzesień, to oczywiście nie mogło zabraknąć też hitu na jesień i mamy tutaj takie jesienne bluzowe kurtki. One kosztują osiemdziesiąt złotych i mamy dwie do wyboru. Tutaj mamy kremową, ale zaraz Wam pokażę szaro-różową. Podobają mi się te kieszonki na przodzie, fajnie to wygląda. One są o wiele cieńsze niż te, które mieliśmy w Pepco i jest to plus i minus, zależy jaka będzie w jesień pogoda. Największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści sześć i tutaj, kochani, jest ta różowo-szara, no też świetnie wygląda i ona również kosztuje osiemdziesiąt złotych. Obok też mamy coś ciekawego i jest to takie połączenie bluzy z kurtką. Też jest w kratę, ale tutaj ta krata jest całkiem inna i jest biało-czarna, też świetnie to wygląda. Mamy tutaj kaptur i z przodu są takie dwie kieszonki. Kosztuje ona sześćdziesiąt złotych i największy rozmiar powinien być X L, ale u mnie akurat była L K, ale wydaje mi się, że po prostu X L się sprzedała. A teraz mam dla Was pikowane kamizelki, które są dostępne w kilku kolorach. Oprócz kremowych pokażę Wam je jeszcze w kolorze niebieskim, a później w kolorze czarnym. Kosztują one czterdzieści pięć złotych, największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści osiem, więc duży plus. Tylko te kieszonki z przodu to są takie kieszenie typowo po to, żeby sobie schować ręce, a nie żeby schować na przykład telefon, bo może wypaść. Bo jak widzicie, one są takie pionowe. No ciekawe rozwiązanie, ale ja jednak wolę takie standardowe. A obok mamy pikowane kurtki, które mają kaptur. Z przodu też mają takie kieszonki jak te kamizelki. One są dosyć grube, więc bardziej się przydadzą na taką, e, zimną jesień. Nie mają tylko żadnej podszewki, ale jakby miały tutaj taką polarową podszewkę, to spokojnie mogłybyście chodzić nawet w zimę. Kosztują one siedemdziesiąt złotych i do wyboru mamy je w kolorze kremowym, różowym, czarnym, a nawet granatowym. Największy rozmiar u mnie to czterdzieści sześć, ale skoro kamizelki mieliśmy w rozmiarze czterdzieści osiem, to wydaje mi się, że kurtki też znajdziecie.
A tutaj z tyłu znalazłam tą kamizelkę jeszcze w kolorze czarnym. A teraz, kochani, sweterek, który w latach dziewięćdziesiątych był hitem. On ma tutaj zameczek i do tego ma taki kołnierzyk. One są ostatnio bardzo popularne. Kosztują one siedemdziesiąt pięć złotych i największy rozmiar mamy tutaj X L. A teraz, kochani, zmienimy sobie troszeczkę nastrój. No kochani, tego się nie spodziewałam. Ja poszłam do Kika zobaczyć, czy coś nowego pojawiło się na jesiennych ozdobach, a tutaj mamy Boże Narodzenie. I nie są to tylko powtórki, bo na przykład te drewniane choineczki były dostępne w tamtym roku w kolorze białym i czarnym, a tutaj pojawiły się też w kolorze miętowym. Dostałam już informację od pań, że w tym roku będą mieli kolekcję tak jak co roku w różnych kolorach i oprócz takich standardowych zielonych, czerwonych, złotych i srebrnych będą kolory błękitne, miętowe i jasnoróżowe, a nawet, y, troszeczkę fioletowych. Więc no ja się już kolekcji nie mogę doczekać. O dziwo pojawiło się naprawdę sporo rzeczy, ponieważ mamy tutaj pełny stół. Ja dzisiaj podjadę jeszcze do jednego Kika i zobaczę, czy tam może więcej się pojawiło. I tutaj najbardziej spodobały mi się takie domki wiszące. One są podświetlane, kosztują dziesięć złotych i mamy je dostępne w różnych kształtach. Powiem Wam, że nagrywanie tych ozdób, a później montowanie tego przeglądu, to się tak troszeczkę wpędziłam w taki bożonarodzeniowy klimat, a najśmieszniejsze jest to, że na dworze jest upał, ja w domu mam jesienne ozdoby, a nagrywam bożonarodzeniowy przegląd. No takiego miszmaszu to dawno nie mieliśmy, ale powiem Wam, że jak słyszę tą moją bożonarodzeniową melodyjkę, to aż mi się cieplej na serduszku robi. No ale dobrze, chodźmy już na przegląd. I jak widzicie, mamy spory wybór, jeśli chodzi o figurki w kształcie choinki i te mi się bardzo podobają, ponieważ one są takie proste, nie mają tutaj żadnego brokatu, do wyboru są albo w kolorze białym, albo zielonym i też mamy je dostępne w dwóch rozmiarach. Sporo też pojawiło się figurek w kształcie jelonka i tutaj na przykład mamy takie mniejsze w kolorze srebrnym i one kosztują dwanaście złotych, ale mamy je też dostępne w kolorze białym i są nawet takie większe z futerkiem.
Pojawiła się też już pierwsza rzecz z kolekcji błękitnej i mamy tutaj świeczkę w kształcie choinki. Kosztuje ona piętnaście złotych. No powiem Wam, że tej kolekcji jestem najbardziej ciekawa, bo połączenie błękitnego z niebieskim będzie naprawdę ślicznie wyglądało. I tą świeczkę mamy też w kolorze różowym. A na dole mamy zawieszki, które bardzo spodobały się pani, która pracuje u mnie w Kiku. Gorąco Was, dziewczyny, pozdrawiam. I mamy tutaj zawieszki w kształcie pierniczków. No świetnie są wykonane i kosztują tylko osiem złotych. A na koniec zestaw choineczek, które idealnie Wam się sprawdzą do wioski Świętego Mikołaja albo do stroików, ponieważ one są na takich klamerkach. Świetny pomysł. Kosztują one piętnaście złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym, że Boże Narodzenie tak szybko pojawiło się w Kiku. Dla mnie jest to troszeczkę za wcześnie, ale w sumie odkąd nagrywam te przeglądy, to już się do tego przyzwyczaiłam. A teraz, kochani, życzę Wam cudownego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.